A 4600 co najmniej wysokości ma.
No tak, tak. Znaczy, proszę państwa, no my bardzo dbamy o bezpieczeństwo ruchu tutaj i tutaj najrzadziej raz w tygodniu, jak nie dwa razy w tygodniu, toromistrz chodzi tutaj i sprawdza z narzędziami całą konstrukcję.
Tak, no sprawdza. Tam.
Tam, gdzie są jakieś uchyłki, tam, gdzie są jakieś zawirowania, że jest sucho.
Teraz może łatwiej ze względu na to, że nie ma takiego stanu wody.
A tak, ale jest problem dlatego, że ziemia nam wyschła i nam wypycha podpory do góry.
Tak.
I tor się nam nieco patrzy.
No proszę.
Także tutaj trzeba bardzo często to przechodzić.
No, było to przystosowane do wody.
Zresztą w niektórych miejscach Państwo zobaczycie takie świeże deski podbijane.
Da się na przykład tutaj znaleźć wśród odbojnic jeszcze szyny oryginalne, bo na przykład na innych kolejkach to się zdarzają właśnie w odbojnicach czy w innych takich miejscach oryginalne szyny.
Co najwyżej, jeżeli mówimy o szynach oryginalnych, to mówimy o takich szynach o lekkiej nośności, takich cieniutkich.
Tak.
Jeszcze można ich poszukać i są jeszcze na stacji Jędrzejów. Natomiast na szlakach nie, dlatego że wszystkie szlaki tutaj na jędrzejowskiej kolejce były przystosowane do ruchu transporterowego, czyli ruchu ciężkich pociągów.
Tak, do dużym obciążeniem.
I tutaj klasycznie zostały zastosowane normalne szyny szerokotorowe S49 na tych bardziej obciążonych szlakach również z podkładkami.
9.
To pociągnęło?
Natomiast co warto poszukać? Otóż na wąskotorówki nigdy nie dawano, albo z rzadka dawano szyny nowe, oryginalnie nowe.
No tak.
Natomiast klasyką było to, że dawano szyny stare z remontów na torach szerokich. I teraz my, udrażniając ten szlak tam na Hajdaszych, tam gdzie Państwo widzieliście, gdzieśmy wjeżdżali się lokomotywą próbnie, tam ostatnio żeśmy nawet znaleźli szyny niemieckie z 1895 roku.
Tak. No proszę, no to.
Natomiast ja sam znalazłem jeszcze za Pińczowem z kolei szynę rosyjską, jeszcze carską, chyba z 1903 roku. Takie pięknie cyrylicą nazwa huty.
No tak, tak. Tak, konstrukcja jest tutaj piękna. Trzeba przyznać to.
Gdzieś jeszcze się zachowały żurawiki do wodowania.
W Bogorii, byłem 3 lata temu w Bogorii, jeszcze był, natomiast nie wiem, czy jeszcze jest.
To jeszcze były.
Tak, bo to inaczej pracuje w bagnie, inaczej na suchym, tak?
Tak, no niestety to jest,
To jest tak, to było przystosowane wszystko do bagna. Po to pale, palowany grunt. Konstrukcja palowana, żeby wytrzymać.
no to była jedyna taka sensowna konstrukcja, którą tutaj wymyślono.
Tak, no to bardzo mądre i bardzo, no jak tak, no wytrzymałe.
O, tutaj jeszcze widać te oryginalne pale.
Można powiedzieć. Tak.
No niestety one już mają swoje lata, więc wszędzie zostały wzmocnione. O, a tutaj jest ta klatka odciążająca. Widocznie.
W sumie mamy tego 600 metrów.
No, ładny kawałeczek, tak? Tak.
Także tutaj też można sobie popatrzeć, że ta konstrukcja tych mostownic to nie jest taka sobie byle jaka. One są pomiędzy sobą połączone takimi zespórkami nitowanymi.
No. Tak. No, to ciekawa konstrukcja. Niespotykana, no bo... No tak, bo się sypie nasyp, prawda, odpad na teren i do widzenia. A tutaj jest.
O, tutaj powiedzmy, że teoretycznie była taka możliwość, dlatego że przy budowie kolejki były prowadzone bardzo intensywne prace ziemne, więc ja sądzę, że mimo tego mamy dokumentację fotograficzną, gdzie tak naprawdę jedynymi narzędziami to były furmanki i łopaty
No, na pewno. Tak, tak, tak. Nie szło pewnie, że też robić. No tak, zgadza się, wiadomo.
i prowadzono bardzo zaawansowane prace ziemne.
Tak, ale nie każdy prawda?
Ale mimo wszystko zdecydowano się na to, żeby tego tutaj nie robić, dlatego że najprawdopodobniej wymagałoby to ciągłych prac ziemnych.
Tak, czyli bez przerwy pracowali.
Ten nasyp by się rozsypywał, on by się rozmywał.
To Mhm. No bele są popularne.
Może niestabilne to na pewno.
Nośnie.
Bardzo to jest długi odcinek.
<laughs> No. Owszem, owszem.
Nie będę patrzyć na roślinność, bo mi się pod nogi.
No tak, bo musisz patrzeć się pod nogi, tak.
No, trzeba uważać, bo tutaj żeby się noga nie omsknęła.
Tak. No,
Będziemy z powrotem jak wracać?
no tak samo.
Tak?
Nie, no nie będziemy wracać.
Nie, no.
Pociąg po nas przyjedzie.
No tak, też rację. I to jest stale to.
To my jesteśmy frontem do klienta.
Tak?
Aha.
Nie będziemy wracać, to pociąg po nas przyjedzie.
To już jest bardzo dobrze. No tak, to bardzo ciekawe.
Chyba za mało macie rozreklamowane.
No wie pani, no tak naprawdę to jest dopiero pierwszy rok.
Nie, no jest.
My normalnie jeździmy od maja.
No tak, tak, no
Aha.
Dopiero w tym roku spółka zaczęła taką w miarę normalną działalność, także patrząc na to z tej strony, mamy się czym pochwalić.
bo to... Tak, bo to nie takie proste, prawda? No na pewno.
Tak.
Zgadza się.
Od tego czasu, przez ten krótki okres czasu przeprowadziliśmy praktycznie około 60 pociągów.
No to już jest dużo, bardzo.
Ja nie wiem, trochę czasu nie miałem szukać po stacji w Jędrzejowie, czy tam są gdzieś może jeszcze Rumuny odstawione, że tam może z Webkowic coś przy.
No to się dzień bo kontro przecież.